Handbalowe święto czas zacząć. Trudniejszego, ale bardziej atrakcyjnego przeciwnika po prostu nie ma właściwie za każdym razem. Gdy Łomża Vive rozpoczyna wyjazdową rywalizację z drużynami o potencjale Torus Wybrzeża Gdańsk, możemy powtarzać tego typu zdania. Jest parę osób, dla których jest ten mecz czymś wyjątkowym. Jak na razie o jakimś rozkojarzeniu, odpuszczaniu. Gdańszczanie jak na razie na 11. pozycji przed sezonem. Prezes klubu Jacek Pałba mówił o tym, że celem drużyny jest co najmniej 8. miejsce. Dosyć typowy scenariusz dla spotkań Łomży Vive Kielce w lidze. Jachlewski, Tomczak. Tomczak nie zdecydował się na rzut. Super snajperem jest 28-letni Mateusz Wróbel. Widzimy, że nie ma kompletu, ale większość krzesełek oczywiście zajęta. Tak? Potrzebna była po prostu jakaś poważniejsza pomoc w tym, przy tej kontuzji. Olejniczak do Szymona Sićki. Wróbel do Jachlewskiego. Jest Gądek teraz na prawym rozegraniu. Wróbel, Jachlewski, Kelian Janikowski. Nie ma faulu ofensywnego. Choć grają w przewadze mistrzowie kraju. Kulesz, Sićko do Arkadiusza Moryty, ależ teraz fantastycznie to rozegrali. Spokojnie grają Kielczanie, opromienieni zwycięstwem z PSG raptem 3 dni temu, więc mają prawo być zmęczeni. Wypożyczony na 2 lata z Kielc Miłosz Wałach teraz zatrzymać rzutu Arkadiusza Moryty nie dał rady. Cała strona bramki wolna, jednak pomylił się Władysław Kulesz. Wujowicz teraz do Karalioka, ależ ładny. Źle chwycił piłkę Michał Olejniczak. Ależ powrót Arkadiusza Moryty. Piłka jednak dla gospodarzy. Kapitalnie Jeremi Stojek. Władysław Kulesz. Franko Wujowicz. Jest gol. Damian Domagała.
Dylan Nai biega na drugie koło. Władysław Kulesz korzysta. Walczy obrona Gdańszczan. Władysław Kulesz prosto w ręce Krzysztofa Gądka. Szansa na trafienie dla 20-letniego Daniela Leśniaka. Jest ten gol i kończy się ten mecz. 26-37. Wygrywa drużyna Talanta Dujszebajewa. Mariusz Jurkiewicz pokonany jego zespół. I teraz dziękuję za uwagę. Piotr Merchelski. Miłego wieczoru. Do zobaczenia.